Historia gier wideo, a raczej interaktywnych programów komputerowych służących rozgrywce, sięga nawet końcówki lat czterdziestych dwudziestego wieku i jedną z pierwszych tego typu form zabawy było Cathode Ray Tube Amusement Device, bardzo prymitywny z dzisiejszej perspektywy symulator rakiety polegający na mierzeniu i strzelaniu do celów. Pojawiło się wyłącznie kilka prototypów tej gry i nigdy nie zyskała ona komercyjnego sukcesu, głównie przez wysokie koszta. W końcu była to też technologia analogowa oparta o użycie lamp elektronowych i przez to też nie można do końca nazwać ją grą komputerową, choć na pewno była to pierwsza gra wideo. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pojawił się Pong i często to właśnie od tego tytułu zaczyna się rozmowę o grach wideo na poważnie. Rzeczywiście Pong spopularyzował gry i pomógł w tym rozwój technologiczny dzięki wykorzystaniu tranzystorów i układów scalonych, które umożliwiły z biegiem czasu miniaturyzację i wyparcie lamp elektronowych. A nawet Pong, pomimo bycia jednym z fundamentów historii gier, nie był czymś w pełni oryginalnym. Powstał on bowiem na o wiele wcześniejszym pomyśle, a mianowicie na bazie gry Tennis for Two z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, uznawanej za pierwszą graficzną grę, która w pełni wyświetlana była na oscyloskopie i z kontrolerami do gry. I chyba nikogo bardzo nie zaskoczę, mówiąc, że nawet ta gra była inspirowana prawdziwą grą w tenisa. Cześć wam, ja jestem Kairos i po co ja właściwie wam o tym wszystkim ględzę? Bo nawet gry z lat osiemdziesiątych, które najczęściej utożsamiamy z początkami obecnego nam gamingu, nie zostały w pełni wymyślone od zera, a często stanowiły rozwinięcie pewnej koncepcji bądź powstawały na bazie inspiracji choćby innym medium. Nie będę tutaj śledził historii gier wideo, chciałbym wam za to sprzedać kilka wybranych, tak, wybranych to ważne podkreślenia, przykładów gier czy modyfikacji, których rozwiązania odcisnęły naprawdę spore piętno na branży, powodując powstanie znanych nam serii, całych nowych gatunków, czy zapoczątkowały nowe trendy, czego też konsekwencje tak naprawdę obserwujemy po dziś dzień. Prawdziwym grzechem byłoby nie zacząć od Dooma z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, uznawanego za prekursora gatunku pierwszoosobowych strzelanek, choć odpowiedzialne za niego id Software rok wcześniej wydało nie mniej przebojowego Wolfensteina trzy D, który był kontynuacją jeszcze starszych Castle Wolfenstein oraz Beyond Castle Wolfenstein. To właśnie naszą przygodę w strzelaniu do tych mniej sympatycznych Niemców uznaje się za pradziadka trzeciowymiarowych strzelanek, mimo faktu, że podobnie jak Doom nie była to gra trójwymiarowa, a dwuwymiarowa, uzyskując efekt głębi za sprawą techniki rzutowania promieni i odpowiednim dostosowaniu wielkości obiektów względem położenia gracza. Takie tam sztuczki. Nikogo na pewno nie zdziwię, mówiąc, że ludzie zachwycali się Wolfensteinem trzy D i to nie tylko z uwagi na jego trójwymiarową imitację, ale swego czasu była to po prostu jedna z najlepszych gier swojego gatunku. Gatunku, który tak właściwie miał dopiero zostać zdefiniowany w formie, którą znamy obecnie. Mordowanie demonów za sprawą gry Doom było poczynieniem przez id Software znaczącego kroku naprzód za sprawą usprawnienia grafiki czy gameplayu względem Wolfensteina trzy D, Co w połączeniu z prokonsumencką polityką sprawiły, że przygoda naszego ulubionego Marine uznawana jest dziś za jedną z najważniejszych gier w historii gamingu i taki tytuł nadał mu nawet serwis GameSpy już w dwa tysiące czwartym roku. Przede wszystkim była to po prostu solidna gra o nieśmiertelnym rdzeniu zabawy, o czym świadczą zresztą pojawiające się do tej pory gry z gatunku tak zwanych boomer shooterów. Bo o co właściwie chodzi w Doomie? By czerpać radochę ze zwykłego naparzania w każdy ruchomy cel, będąc wyposażonym w bogaty arsenał broni. Koncept prosty, aż do bólu, tak, i jednocześnie satysfakcjonujący. A jeżeli zapakować to w odpowiednią stylistykę z elementami gore, to jak pokazali deweloperzy z id Software, mamy przepis na sukces. Jak wspomniałem, poza dobrym gameplayem przełożenie na sukces Dooma miała również jego forma dystrybucji. Mianowicie pierwszy epizod gry udostępniony był całkowicie za darmo w ramach modelu shareware i szacuje się, że do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku tylko z tej formy dystrybucji gra pojawiła się na dziesięciu milionach komputerów. Pełna wersja z kolei była dostępna wyłącznie w sprzedaży wysyłkowej, choć jedynie darmowy wycinek gry wystarczył, by zrobiło się o niej głośno, co potęgowało również dodanie do Dooma trybu Deathmatch, umożliwiającego strzelanie się po sieci łącznie czterem osobom na dowolnej mapie. Pomimo iż gra nie odkryła tu koła na nowo, bo starcia P V P były już w gamingu w tym czasie znane, tak jednak multi w realiach tak brutalnej jak Doom gry było czymś, co gracze pokochali. Nade wszystko jednak Doom okazał się być grą bardzo podatną na wszelkiej maści modyfikacje i ledwie rok po jego premierze, bo w dziewięćdziesiątym czwartym roku, pojawiły się pierwsze edytory umożliwiające tworzenie własnych poziomów. Z biegiem lat narzędzia moderskie były rozwijane do stopnia umożliwiającego szeroką ingerencję w oryginalny koncept gry i przenoszenie zupełnie nowych uniwersów na jej silnik. Nie wszyscy deweloperzy z id Software byli zadowoleni z faktu, że jak ich gra podatna jest na modyfikacje, a jednak kod źródłowy Dooma został udostępniony na użytek niekomercyjny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Tym samym społeczność mogła bez przeszkód na podstawie silnika gry tworzyć przeróżne produkty i truizmem będzie stwierdzić, że to niejednokrotnie właśnie społeczności danej marki potrafią najlepiej utrzymać ją przy życiu. Dziś mamy choćby wciąż cieszącego się popularnością G Z Dooma, zmodyfikowany silnik Dooma dostosowany pod dzisiejsze systemy z licznymi dodatkowymi funkcjami, na którym swego czasu miałem okazję ograć adaptację pierwszej Castlevanii. Poczyniłem nawet na ten temat oddzielny materiał, można zerknąć. O ponadczasowości Dooma świadczy fakt, że był to prosty, nieprzekombinowany koncept otoczony naprawdę dobrą atmosferą. A jego popularność inspirowała innych deweloperów do tworzenia własnych strzelanek, które ludzie złośliwie nazywali nie F P S-ami, a klonami Dooma czy grami Doomo podobnymi, bo tak bardzo koncepcja Dooma kojarzyła się tylko z nim. Przez taki pryzmat patrzono choćby na gry Heretic czy Blood, których rzeczywiście rdzeń zabawy zdaje się żywcem zapożyczony z produkcji id Software. Jak widać, już wtedy deweloperzy chcieli trochę położyć łapki na popularnym koncepcie i spróbować zrobić go trochę po swojemu. I naprawdę jestem ciekaw, co by było, gdybyśmy w obecnych czasach mieli taką sytuację. Wiecie, jest pewna gra i jej rdzeń zabawy jest utożsamiany tylko i wyłącznie z nią, a ktoś inny by przyszedł i chciałby na bazie tego konceptu zrobić własną grę z własnymi pomysłami. Jestem naprawdę ciekaw, jak społeczność by na coś takiego zareagowała. Doom pozostawił po sobie przede wszystkim ideę boomer shooterów, dynamicznych gier polegających nade wszystko na przedzieraniu się przez hordy wrogów i masakrowaniu ich w jak najbardziej widowiskowym wydaniu, i to te gry najbliższe są oryginalnym odsłonom gier id Software. Bo jednak F P S-y, wobec których Doom co prawda również położył pewien fundament, rozwinęły się nieco inaczej i zdecydowanie podążyły własnymi ścieżkami. Jednym z ważniejszych uczestników giereczkowego uniwersum, który coś tam dalej od niechcenia, ale jednak dłubie przy grach, to studio Valve, które przyczyniło się między innymi za sprawą Steama do popularyzacji cyfrowej dystrybucji. Choć ta forma sprzedaży gier to takie trochę szczęście w nieszczęściu, patrząc trochę na to, co się obecnie dzieje. Niemniej jednak firma Gabe'a Newella zdecydowanie może pochwalić się odciśnięciem pewnego piętna na branży gier. Przede wszystkim mowa tu o Counter-Strike'u, który w wersji jeden sześć gościł na niejednym pececie młodego Polaka.
Niektórzy myją się o jedenastej.
Teraz proszę się przyznać w komentarzach, kto zagrywał się w C S A na informatyce w szkole. Jednak naszą historię musimy zacząć od pierwszego Half-Life'a, który notabene powstał na bazie zmodyfikowanego kodu źródłowego silnika Quake'a, jednej z kolejnej obok Dooma gier od id Software. Deweloperzy z Valve chcieli stworzyć coś więcej jak zwykłą strzelankę, zatem nacisk położono również na mroczną warstwę fabularną, inspirując się twórczością Stephena Kinga, a to zaowocowało powstaniem oryginalnej gry. Dzisiaj Half-Life uznawany jest za jednego z pierwszych first-person shooterów posiadających konkretną i rozbudowaną fabułę, a nie tylko jak w przypadku choćby Dooma czy Quake'a, gdzie rzucone jest kilka ogólnych zdań dla usprawiedliwienia settingu gry. Pierwsza przygoda Gordona Freemana była produktem solidnym, chwalonym między innymi za nowatorskie rozwiązanie łączenia ze sobą akcji z dialogami w czasie rzeczywistym, co nie wybijało grającego z rytmu, a to w praktyce było też wzorem dla innych przyszłych gier. Nic zatem dziwnego, że na podstawie docenionego Half-Life'a w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ukazała się do tej gry modyfikacja Counter-Strike w formie publicznej bety stworzona przez Minsha Lee oraz Jesse'ego Cliffe. Ten drugi swoją drogą jest głosem komend radiowych w grze.
W odróżnieniu do wielu innych modyfikacji, Counter-Strike był przede wszystkim strzelanką taktyczną, starającą się wprowadzić do Half-Life'a odrobinę więcej realizmu, co wiązało się choćby z tak błahym na pozór zabiegiem, jak brak respawnu bezpośrednio po śmierci, a to w połączeniu z podzieleniem rozgrywki na rundy miało wymusić na grających większą współpracę. Pierwsza wersja Counter-Strike'a posiadała jeden tryb gry, odbijanie zakładników, oferując cztery różne mapy i dziewięć typów broni dla obu drużyn. W miarę upływu czasu modyfikacja ta stawała się coraz popularniejsza i dodawano do niej więcej map oraz pukawek. Już pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Counter-Strike'iem zainteresowało się Valve we własnej osobie, które nabyło prawa do C S A na początku dwutysięcznego roku, proponując jednocześnie pracę twórcom modyfikacji, na co ci zgodzili się. W tym samym roku została wydana już pełnoprawna gra pod postacią Counter-Strike jeden, który stanowił podstawę do wypuszczenia aktualizacji, a finałowa pod postacią wersji jeden sześć zadebiutowała w dwa tysiące trzecim roku, czyli w czasie premiery Steama, a Counter-Strike jeden sześć był pierwszą wersją C S A, która pojawiła się na tej platformie. Counter-Strike stał się hitem, wokół którego zaczął naradzać się e-sport, przy czym pomocny był tak zwany tryb widza, dostępny już od pierwszej wersji C S A, umożliwiający obserwowanie rozgrywki z różnych perspektyw. Profesjonalne turnieje związane z tą grą to już ponad dwudziestoletnia historia i wydarzenia mające miejsce po dziś dzień. Wystarczy powiedzieć, że pierwszy poważny turniej odbył się już w dwa tysiące pierwszym roku w Dallas w Teksasie w ramach Cyber Athlete Professional League Winter Championship, którego zwycięzcą został szwedzki zespół Ninjas in Pyjamas. A jaka była pula nagród, zapytacie? sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Pojawienie się Counter-Strike'a Global Offensive w dwa tysiące dwunastym roku na pewno odświeżyło starą formułę i pozwoliło jeszcze bardziej rozwinąć się profesjonalnej scenie sportu. Nade wszystko jednak C S G O wprowadził już rok po swojej premierze znane nam już lootboxy i przyczynił się do spopularyzowania tego rodzaju hazardu w grach. Niby miała to być mała przyjemność w postaci losowania sobie skórek do broni o różnym stopniu rzadkości, jednak dobrze wiemy, w jakim dokładnie kierunku to poszło i jak potężne pieniądze potrafią stać za tą formą zabawy. Half-Life, pierwsza gra studia Valve obok Dooma, inspirowała innych twórców powszechnie znanych nam strzelanek, ale też dała życie obrzydliwie popularnemu C S-owi, który nawet nie śmie umrzeć i po dziś dzień w nową wersję Global Offensive nazwaną Counter-Strike dwa z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku potrafi zagrywać się jednocześnie ponad milion osób. O Blizzardzie można powiedzieć naprawdę wiele i to niekoniecznie w pozytywnym tonie, jednak w dawnych czasach, kiedy ta firma była utożsamiana z najwyższą jakością, To za jej sprawą w dwa tysiące drugim roku pojawił się Warcraft trzy, będący do tej pory jedną z najlepszych strategii czasu rzeczywistego. Grę doceniono przede wszystkim za rozbudowaną kampanię dla pojedynczego gracza, oblaną sosem bogatej warstwy fabularnej ze zwrotami akcji i wysokobudżetowymi przerywnikami filmowymi, które zestarzały się jak najlepsze wino. Animatorzy w Blizzardzie swego czasu to był absolutny top topów. Warcraft trzy to również jego przyjemny tryb wieloosobowy, w który w szczytach popularności wedle Battle kropka neta zagrywało się nieprzerwanie do stu tysięcy graczy. I tak jak w przypadku Counter-Strike'a, również z produkcji Blizzarda organizowane były profesjonalne turnieje w nagrodach sięgających setek tysięcy dolarów. Co jednak najważniejsze w naszym temacie, Warcraft trzy odznacza się również specjalnymi jednostkami w postaci bohaterów przewyższających swą siłą boju zwykłe mięso armatnie szkolone w koszarach. Levelują oni podczas zabijania przeciwników, podnosząc swoje statystyki, rozwijają skille, jak i posiadają ekwipunek z możliwością noszenia przy sobie do sześciu różnych itemków. Mikstur, zwoi czy zwiększających statystyki broni, pancerzy i innych dupereli. Zastanówmy się, co by było, gdyby koncept bohaterów przenieść na formułę rozgrywki internetowej, w której sterujemy tylko i wyłącznie jednym z nich, zdobywamy poziomy, kupujemy sobie ekwipunek, a naszym celem jest zniszczenie bazy przeciwnika, zanim on zrobi to z naszą i przy okazji gramy w pięcioosobowych drużynach. Bo widzicie, już rok po premierze Warcrafta trzy, czyli w dwa tysiące trzecim roku, ktoś wpadł na taki pomysł, tworząc modyfikację Defense of the Ancients. W skrócie DOTA, choć będąc bardziej precyzyjnym, już za czasów pierwszego StarCrafta koncept gry z gatunku, który dziś znamy jako Multiplayer Online Battle Arena dla przyjaciół MOBA, pojawił się w postaci modyfikacji Aeon of Strife, gdzie tak jak w Docie gracz kontrolował wyłącznie jedną jednostkę na wzór bohatera z kampanii z automatycznie spawnującymi się zwykłymi jednostkami podążającymi trzema liniami mapy, a celem było zniszczenie bazy wroga szybciej niż ten zrobi to z naszą. Silnik Warcrafta trzeciego jako gry trójwymiarowej pozwolił bardziej rozwinąć skrzydła społeczności moderskiej, a naprawdę nie brakowało osób chętnych dodać coś od siebie do tej formy rozgrywki, dlatego też można śmiało powiedzieć, że Dota miała kilku twórców, którzy uproszczając w większym bądź mniejszym stopniu przejmowali stery nad rozwijaniem moda. Nowością w Docie względem StarCraftowego pierwowzoru była chociażby możliwość zdobywania złota oraz doświadczenia za pokonywanie wrogich jednostek i bohaterów, a gdy w dwa tysiące trzecim roku swą premierę miał dodatek The Frozen Throne, pozwolił on jeszcze bardziej bawić się mechanikami Warcrafta i rozwinąć Dotę z uwagi na o wiele bardziej rozbudowany edytor poziomów, bo warto wspomnieć, że Dota pierwotnie była niczym innym jak prostym scenariuszem stworzonym na bazie narzędzi, które Blizzard samodzielnie wcisnął do Warcrafta. Z biegiem czasu, bo w dwa tysiące czwartym roku narodziła się Dota All Stars, będąca złożeniem najlepszych rozwiązań w jedną całość, z własną stroną internetową oraz forum, gdzie gromadziła się społeczność, by dyskutować nad strategiami, poprawkami czy tworzyć poradniki dla nowych graczy. Do dwa tysiące dziewiątego roku oficjalna witryna Doty All Stars posiadała bazę ponad półtora miliona zarejestrowanych użytkowników i milion unikalnych odwiedzin w miesiącu. Można zatem mówić o niemałym sukcesie. Swoją drogą, ile też znacie przykładów, by ktoś nagrał piosenkę o modyfikacji do gry, bo Dota dostała swoją w dwa tysiące szóstym roku.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
Autorstwa szwedzkiego D J-a Basshuntera i prywatnie fana Doty. W dwa tysiące siódmym roku do gry wkroczyła młoda firma Riot Games, która zgarnęła pod swoje skrzydła część moderów pracujących przy Docie, wychodząc z założenia, że modyfikacja to nie wszystko i koncept Doty zasługuje na oddzielną grę. Tak swoje wesołe początki miał League of Legends, który dziś oferuje nam niedotykanie trawy i skórki do postaci za ponad dwa tysiące złotych, będąc jedną z najpopularniejszych gier gatunku MOBA. Co w takim razie z Dotą? No niestety pierwsza Dota musiała w końcu umrzeć, bo niestety była ograniczona technologicznie silnikiem trzeciego Warcrafta i trudno było mówić o wprowadzeniu jakichś gruntownych do niej zmian. Na upadek pierwszej Doty wpływ miała również konkurencja w postaci wspomnianej Ligi Legend, która technicznie stała na lepszym poziomie i automatyzowała takie procesy jak choćby wyszukiwanie ludzi do gry. Ratunkiem okazało się być zerwanie z Battle kropka netem oraz współpraca z Valve i pomimo pewnych prawnych problemów z Blizzardem udało się ostatecznie zachować nazwę Defense of the Ancients. Ostatecznie w dwa tysiące dziesiątym roku ruszyły beta testy Doty dwa, a pełna wersja gry została wydana trzy lata później. I trzeba przyznać, że może o Docie dwa nie słyszy się zbyt wiele w sieci, tak jednak potrafi się w nią zagrywać ponad pół miliona graczy jednocześnie po dziś dzień. Innym ciekawym, choć dosyć niszowym trendem są gry z gatunku Metroidvania. Narodzin tej formy zabawy doszukiwać możemy się w grach platformowych lat osiemdziesiątych, które dominowały w ówczesnym gamingu, a przede wszystkim w pierwszej odsłonie Metroida oraz Castlevanii, bo właśnie z fuzji rozwiązań i nazw tych gier powstała nazwa gatunku. Metroid z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku to platformówka rozgrywająca się w dalekiej przyszłości, w której śledzimy losy łowczyni nagród Samus Aran. Swoją drogą dopiero końcówka gry zdradzała, że gramy postacią kobiety. Gracze musieli być wtedy przerażeni tym faktem. Metroid był przede wszystkim grą o nieliniowej fabule z możliwością powrotu do wcześniej odwiedzonych lokacji. Wiele z nich było od początku gry zablokowanych i dostać się do nich mogliśmy dopiero po odnalezieniu odpowiedniego sprzętu. Ta forma zabawy była czymś niespotykanym w swoim czasie i nadawała Metroidowi spory powiew oryginalności. Również w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku na rynku pojawiła się pierwsza odsłona Castlevanii, w której to jako łowca wampirów Simon Belmont musimy przemierzyć zamek Drakuli i utłuc tego jegomościa osobiście. Choć to dopiero odsłona Symphony of the Night z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, adaptująca część pomysłów z Metroida, była poważnym krokiem do zdefiniowania nowego gatunku, gdyż pozwoliła na swobodną eksplorację mapy ze zdobywaniem odpowiednich zdolności, by dostać się do nowych obszarów Oraz dodała elementy R P G. Odsłona ta wprowadziła także innowacyjny system ekwipunku, różnorodność broni i przedmiotów, a także bardziej rozbudowaną fabułę i postacie, co przyczyniło się do jej popularności i uznania graczy. Na podstawie fuzji rozwiązań obu tych gier narodził się gatunek określany dziś jako Metroidvania, który charakteryzuje się przede wszystkim nieliniową rozgrywką z przemierzaniem rozbudowanej mapy świata i siłą rzeczy jej eksploracji w poszukiwaniu nowych dróg i narzędzi. Postęp w grach tego typu jest uzależniony przede wszystkim od umiejętności naszej postaci, podając za przykład choćby zdolność podwójnego skoku, bez którego nie można dostać się do wielu obszarów. W praktyce jest to nic innego jak zaadaptowanie na nowo rozwiązań, które towarzyszyły już pierwszemu Metroidowi. Obecne na Metroidvanie przede wszystkim stawiają na oryginalną stylistykę i bogatą warstwę fabularną, łącząc w sobie eksplorację z nieliniową strukturą zabawy. O popularności tej formy rozgrywki niech świadczy choćby fakt, że Metroidvanie mają swoją oddzielną kategorię na Steamie. Swoją drogą coś tam słyszałem, że ponoć pojawienie się Silksonga na rynku ma się zbiec z premierą portu Bloodborne na P C. No właśnie, Bloodborne. A któż by nie słyszał o serii Dark Souls, wymagających er pe gach, w których walka z niejednym bossem śni się po nocach mniej zaprawionym w boju graczom. Trudność tych gier owiana jest pewną legendą, choć niekoniecznie trafną. From Software na pewno trzeba przyznać, że swoim oryginalnym pomysłem na rozgrywkę wbiło się w dobrą niszę i przyczyniło się do powstania nowego podgatunku er pe gów, które dziś szeroko nazywamy Souls-like'iem. From Software już od lat dziewięćdziesiątych lubowało się w tworzeniu gier o bardziej mrocznej stylistyce, a momentem, który rozpoczął cykl Souls, była premiera w dwa tysiące dziewiątym roku na PlayStation trzy gry Demon's Souls. Nieco zapomnianej już odsłony, która wraz z remake'iem na PlayStation pięć z dwa tysiące dwudziestego roku pozostają grami ekskluzywnymi na konsolach Sony. Do szerszego odbiorcy From Software dotarło dopiero w dwa tysiące jedenastym roku, wypuszczając Dark Souls, duchowego następcę Demon's Souls, pierwotnie na konsolę siódmej generacji, a rok później na P C. Początkowo była to gra raczej niszowa i jej sukces nie przyszedł nagle. Społeczności z biegiem czasu spodobał się jednak wysoki, a jednocześnie satysfakcjonujący poziom trudności Dark Souls z nieliniową strukturą rozgrywki oraz historią świata gry, którą trzeba było samodzielnie odkrywać na podstawie rozmów z N P C-tami czy opisów przedmiotów. Znaczenie miała również atmosfera i ogólny styl artystyczny gry. Innymi słowy, wiele oryginalnych pomysłów złożono w naprawdę smaczną całość. Nic zatem dziwnego, że idąc za ciosem, From Software z biegiem lat wydało dwie kontynuacje Dark Souls i zaczęło eksperymentować z formułą, wypuszczając takie tytuły jak Bloodborne, Sekiro Shadows Die Twice i obecnie niezwykle popularnego Elden Ringa. Widząc narastającą popularność tej formy zabawy, inne studia postanowiły spróbować swoich sił w tworzeniu własnych gier w formacie Souls-like. Obecnie jest to gatunek dość popularny na rynku, a gry go reprezentujące stawiają przede wszystkim na odpowiednio klimatyczny świat z minimalistyczną narracją, bo to właśnie jego odkrywanie jest jednym z fundamentów gier tej kategorii.
Nie mówiąc o takich banałach jak wymagająca walka i konieczność przyjęcia odpowiedniej strategii przed bardziej wymagającym starciem. Jednak o ile koncept Souls-like'a na papierze brzmi dla deweloperów świetnie, tak nie da się ukryć, że obok takich gier jak seria Nioh czy niedawne Lies of P, które naprawdę dobrze poradziły sobie z przyswojeniem formuły Souls, są jeszcze takie gry jak Lords of the Fallen czy Mortal Shell, które raczej wywołują mieszane odczucia. Twórcy gier inspirujący się dorobkiem From Software dość powszechnie za główny cel stawiają sobie zrobienie gry trudnej, w której często się ginie, a niestety to nie wystarczy, by mieć do czynienia z dobrym Souls-like'iem. Oczywiście adaptacja tej formy zabawy w ramach własnej gry to nierzadko stawianie na własny styl artystyczny i dalsze bawienie się formułą, co na plus, choć nie zawsze wychodzi, jak pokazuje praktyka. Formuła gier Souls-like jeszcze z nami trochę pobędzie, szczególnie widać to teraz po premierze dodatku do Elden Ringa, który swoją popularnością dobitnie pokazuje, że graczom jeszcze nie znudziła się tego rodzaju forma zabawy. Świetne tematy zostały dziś podjęte i absolutnie każdy z nich zasługuje na dedykowany sobie film. A my tak naprawdę ledwie liznęliśmy temat gier, które w większym bądź mniejszym stopniu zrewolucjonizowały branżę gier, no bo powiedzmy sobie szczerze, gdzie w tym wszystkim jeszcze historia trendu otwartych światów, Battle Royale, survival horrory, czy nawet znaczenie Minecrafta dla rozwoju gier typu sandbox. Naprawdę możemy przykładów mnożyć i o nich opowiadać, dlatego też pytanie do Was. Jaka jest Twoja ulubiona gra, która w jakimś stopniu odcisnęła piętno na branży gier swoimi oryginalnymi rozwiązaniami? Pochwal się w komentarzu, ja z chęcią przeczytam. Zachęcam również do ocenienia tego filmu i poszperaniu na moim kanale w poszukiwaniu innych treści. Dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego.